Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak działo się za dni Noego, tak będzie również za dni Syna Człowieczego. Jedli i pili, żenili się i za mąż wychodziły, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki, a przyszedł potop i wygubił wszystkich. Podobnie jak działo się za czasów Lota. Jedli i pili, kupowali i sprzedawali, sadzili i budowali, lecz w dniu, kiedy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba deszcz ognia i siarki i wygubił wszystkich. Tak samo będzie w dniu, kiedy Syn Człowieczy się objawi. W owym dniu, kto będzie na dachu, a jego rzeczy w mieszkaniu, niech nie schodzi, by je zabrać. A kto na polu, niech również nie wraca do siebie. Miejcie w pamięci żonę Lota. Kto będzie się starał zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, zachowa je. Powiadam wam, tej nocy dwóch będzie na jednym posłaniu. Jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie będą razem mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Pytali go, gdzie, Panie? On im odpowiedział, gdzie jest padlina, tam gromadzą się i sępy. Amen. Kontynuujemy rozważanie słów Pana Jezusa o dniu Syna Człowieczego. Jezus powiedział, Królestwo Boże jest pośród was. To jedyny fragment w Ewangeliach, gdzie Jezus mówi, że to Królestwo Boże już jest. Jest pośród was, jest w was, jest obecne w osobie Jezusa Chrystusa. Jezus daje biblijne przykłady, jak przyjąć to Królestwo Boże, jak wejść do Królestwa Bożego. Noe został uratowany, wszedł do arki, bo uwierzył Słowu Boga. Otrzymał zbawienie. Lot. Tylko Lot ze wszystkich mieszkańców Sodomy został uratowany, bo uwierzył Słowu, które powiedzieli mu aniołowie Boży. Jezus mówi, że dzień sądu jeszcze nie nadszedł. Jest dany nam czas nawrócenia. Czas, by zwrócić się do tego, który może nas zbawić i być Jemu posłusznymi. I zobaczyć, jak ten, który zbawia, przemienia nasze życie.
Wydaje się, że faryzeusze, ale także i uczniowie Jezusa zadają szkolne pytania, troszkę myśląc może, że sąd Boży dotyczy innych, że dotyczy ich nieprzyjaciół, że oni już mają zapewnione miejsce w Królestwie Bożym. A Jezus mówi słowa zaskakujące. Jeden zostanie wzięty, drugi zostawiony. Jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Kto będzie starał się zachować swoje życie, czyli jedli, pili, żenili się, za mąż wychodziły, jedli, pili, kupowali, sprzedawali, sadzili, budowali, kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci, to ja mam stracić życie. Dzień Syna Człowieczego nie dotyczy innych, nie jest śmiercią innych, ale jest drogą naszego zbawienia. To nasza śmierć prowadzi nas do odrodzenia życia, do zbawienia, którego możemy doświadczyć w Jezusie Chrystusie. Amen.